Witam Was serdecznie. Dzisiaj zaczniemy od zadania drugiego z informatora maturalnego. Wybierz parę pierwiastków, których atomy w stanie podstawowym mają różne liczby niesparowanych elektronów. Bardzo ważna informacja, spójrzcie, że mają być różne ilości niesparowanych elektronów. Zaznacz poprawną odpowiedź. Podpunkt A. Krzem i tytan. A więc szukamy najpierw krzem. Krzem znajduje się w czternastej grupie, on jest tu, od razu ponumeruję, żeby było Wam łatwiej. E, teraz tak, spójrzcie, krzem je, znajduje się w czternastej grupie i w trzecim okresie. Szukamy niesparowanych elektronów w elektronach walencyjnych, to znaczy krzem ma konfigurację walencyjną trzy S dwa i trzy P dwa. Jeżeli to rozrysujemy sobie w klateczkach, to będziemy widzieć ilość elektronów niesparowanych. Oczywiście nie jest to konieczne, kto to od razu e, widzi bez rysowania, to również może w ten sposób to robić. No i teraz spójrzmy, niesparowane, tutaj są dwa, czyli mamy dwa elektrony niesparowane. Idziemy do tytanu T I. Szukamy tytanu, zobaczcie, tytan jest w czwartej grupie, zaznaczam go. No i również zwracamy uwagę tylko na walencyjne elektrony. No to tak, idziemy przez cztery S dwa i trzy D dwa. No to teraz jak rozrysujemy sobie tą konfigurację cztery S dwa i trzy D dwa, no to znowu jesteśmy w stanie zobaczyć, że mamy tutaj dwa elektrony. A spójrzcie, że mieliśmy mieć różne liczby niesparowanych elektronów, czyli ta opcja odpada. Idziemy dalej. Siarka i tytan. Tytan mamy już gotowy, więc patrzymy na siarkę. Siarka znajduje się tutaj. Mamy znowu do zapisania konfigurację, piszę na górze. Siarka to jest trzy S dwa i trzy P, raz, dwa, trzy, cztery i trzy P cztery. Rysuję sobie konfigurację w klateczkach trzy S dwa i trzy P cztery. No i spójrzmy na to, mamy znowu dwa elektrony niesparowane. No i tytan, też wcześniej go rysowaliśmy, również ma dwa elektrony niesparowane. Nie są to różne liczby, tylko takie same, więc odpada. Lecimy dalej. Krzem.
Krzem S I był, mamy dwa elektrony niesparowane i tym razem żelazo. Szukamy żelaza, on jest w bloku D w ósmej grupie tutaj. No i piszemy jego y, konfigurację walencyjną, czyli żelazo ma cztery S dwa, trzy D. Liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli trzy D sześć. Rozrysowuję tą konfigurację. cztery S dwa i trzy D sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i szósty paruje. No i sprawdzam ilość niesparowanych elektronów. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, czyli cztery niesparowane elektrony. Także żelazo ma cztery, a krzem miał dwa, czyli zdecydowanie mamy różne liczby niesparowanych elektronów. Odpowiedź C. Jeżeli ktoś ma chęć, to oczywiście warto sobie sprawdzić, czy się nie, pomyśl-, nie pomyliliśmy i zobaczyć podpunkt D. Mamy w tym przypadku siarkę i nikiel. Spójrzmy, gdzie znajduje się nikiel. Nikiel jest w bloku D, w dziesiątej grupie. No to napiszmy jego konfigurację walencyjną. Mamy cztery S dwa i trzy D. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. trzy D osiem rozrysowuję. cztery S dwa i trzy D osiem. siedem i osiem. Zobaczcie, że zostały nam w przypadku niklu dwa elektrony niesparowane, czyli mieliśmy do porównania siarkę i nikiel. Siarka miała dwa elektrony niesparowane, no i nikiel również ma dwa elektrony niesparowane, czyli jest to taka sama liczba, a my mieliśmy mieć różną liczbę, czyli zdecydowanie wybieramy podpunkt C. To tyle. Rozwiązanie poprzedniego zadania przyszło Ci z łatwością, a może wręcz przeciwnie, okazało się trudniejsze niż się spodziewałeś? Niezależnie od tego, czy szukasz nowych wyzwań, czy chcesz lepiej zrozumieć podstawy, zawsze warto rozwijać swoją wiedzę, szczególnie z chemii. Zapraszamy na zajęcia z chemii, zarówno osoby, które chcą stawić czoła wyzwaniom, jak i tych uczniów, którzy potrzebują solidnych podstaw. W AgChem prowadzimy lekcje stacjonarnie oraz online, dostosowując materiał do Twoich potrzeb. Nie pozwól, by trudności Cię zatrzymały. Odkryj, że chemia może być prosta i fascynująca. Razem osiągniemy więcej.